Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj będziemy się zajmować wyjątkowo nie grą, a nowością, jaka można powiedzieć e, pojawiła się dla posiadaczy konsoli Sony.
Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer.
Mowa tutaj oczywiście o nowych abonamentach, które gdzieś tam się czaiły już z dość dawna.
I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy.
No i Sony w końcu, no bo już nie mogło chyba zrobić inaczej, jak no, zostało zmuszone do tego, aby dogonić konkurenta, czyli Game Passa, e, Microsoft Game Pass.
There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope I be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate.
No i stworzyli coś podobnego na kształt Game Passa, tyle tylko, że nazwali to sobie, nadal to jest PlayStation Plus, natomiast w trzech wariantach nazywają one się kolejno oczywiście Essential, Extra i Premium.
Change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I can celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate.
No i generalnie jest tak, że od dwudziestego trzeciego czerwca w Europie, no czy też i w Polsce, bądź co bądź,
I'm kinda stuck between a rock and a hard place.
każdy, kto miał wykupiony abonament PlayStation Plus, z automatu jest transferowany do tego bazowego Essentiala.
Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine.
Więc tak się to po prostu nazywa.
Wait, no, it's living with no shame.
Każdy ma bazę Essential.
Wait, no, it's living in my Sundays.
I nie różni się ona praktycznie niczym od tego, co dawniej nazywało się po prostu PlayStation Plus, czyli bida z nędzą.
I guess it's different for each of us and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Hmm, glad that you asked me. I think it's different for everyone.
Mamy możliwość w menu zupgrade'ować sobie konto do Extra oraz Premium.
Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done, 'cause there's so many differences in each of us.
W moim przypadku wyglądało to tak, że ja miałem niedawno kupionego na kwartał Plusa, dosłownie może kilka dni temu.
Trust your gut, it can show you what you want.
I to działa tak, że w momencie jak będziemy chcieli się przetransferować, że tak powiem, do wyższego abonamentu, to konsola automatycznie przelicza, ile musimy jeszcze do, stosunkowo dopłacić, no bo te abonamenty są oczywiście droższe niż, niż zwykły standardowy Plus. Ile musimy dopłacić do tego, aby móc się wrzucić albo w Extra, albo w Premium. Ja uderzyłem oczywiście w Premium, musiałem dopłacić dziewięćdziesiąt pięć bodajże złotych, jeszcze jakieś tam grosze w, <clears throat> w portfelu miałem, summa summarum wyszło mi tam chyba sześćdziesiąt kilka złotych, dopłaciłem i mam na kwartał e, premium. E, I teraz tak, powiemy sobie może na początku o cenach, o tym nowym cenniku, znaczy powiemy sobie, ja Wam powiem, jak to wygląda, jak to się prezentuje. E, więc Essential jest to tak, kolejno, będzie, i to dotyczy wszystkich wariantów, mamy kolejno miesiąc, trzy i rok. Czyli jest tak, trzydzieści siedem złotych, no to mamy miesiąc, potem mamy stówkę i mamy na rok dwieście czterdzieści złotych, to jest na ten taki Essential, czyli odnośnik bazowego PlayStation Plusa starego. Mamy Extra, kolejno pięćdziesiąt osiem, sto sześćdziesiąt pięć, czterysta. No i następnie Premium, ten najwyższy, siedemdziesiąt, dwieście i czterysta osiemdziesiąt. Ja jestem właśnie w tym wariancie dwieście, czyli trzy miesiące dla PlayStation Plus Premium.
No i generalnie tak, no Essential no to odpowiada staremu plusowi, no to już wiemy, mamy dostęp do funkcji sieciowych, gry wieloosobowej, która, gdzie plus oczywiście zawsze był potrzebny do tej wieloosobówki, żeby grać, czy w ogóle korzystać z trybu sieciowego gier. A także comiesięczny pakiet gier, które można dodać do biblioteki, no i wiemy, jak to wygląda, czy wyglądało. No są zwykle to gry, nazwijmy to sobie, były to takie no średniawe, tam po dwie, trzy dodawane były. Eee, no i było jak było, no niespecjalnie było to jakieś czarujące, natomiast no cóż, extra no to mamy to samo co Essential, czyli no te powyższe, można powiedzieć, profity plus kilkaset gier na PlayStation cztery i pięć do ściągnięcia. Następnie Premium no, obejmuje wszystkie te dwa powyższe już warianty. Dodaje także kolejne trzysta czterdzieści gier z P S trzy, P S dwa, z P S X oraz z P S P. A także to, co jest też fajne i co już na Xboxie Game Passie sprawdziłem, na Ultimate, a granie w streamingu, no nie? Czyli mamy tak naprawdę nie musimy niczego pobierać, możemy ciorać po prostu poprzez streaming i to jest fajne i to, na, to się sprawdza i to jest naprawdę zajebiste. No po prostu to jest fajna sprawa i to jest tylko w premiumie. Eee, a jeszcze mam dodatkowo do tego czasowe dema, pozwalające przetestować jakieś tam, no powiedzmy, wybrane tytuły. Obecnie jest ich tam, ja wiem, kilkanaście i no po prostu możemy to pobrać, jakąś, e, jakąś grę i sobie ją czasowo testować. Także e, tak to wygląda generalnie e, na ten moment i tak się przyjrzałem tej, tej całej bibliotece tych gier. E, najbardziej mnie interesowały gry te klasyczne, czyli celowałem tam właśnie w pierwszego Playaka czy w P S P i to mnie najbardziej interesowało. Gry z P S trzy, cztery też oczywiście pooglądałem sobie i też już swoje wybrane tytuły pościągałem, żeby e, móc się tymi tytułami cieszyć. E, I powiem szczerze, wygląda to nawet całkiem, całkiem przyzwoicie. Nie wiem, czy to jest lepsze od Game Passa, e, czy to jest bogatsza oferta. Jeżeli chodzi o ilość tytułów, to chyba tak. Ilościowo jest tego więcej niż w Game Passie. Natomiast czy jakościowo jest lepiej? Szczerze powiedziawszy nie wiem. Wydaje mi się, że na ten moment Sony chyba no lekko, można powiedzieć, wyprzedziło konkurenta, no, jeżeli chodzi o tutaj jakość i dostępność tych gier. Niektóre z nich oczywiście są jakie są. Często jest na przykład tak, że w, zwłaszcza w tych klasycznych grach, takich no już starawych, nawet wysk- wyskakuje komunikat, że ta gra, jak gramy na PlayStation pięć, może powodować jakieś takie, wiecie, graficzne fuck-upy, czy jakieś takie rzeczy, no nie, nie, niezapowiedziane, tak to nazwijmy. I tak na przykład właśnie w Ape Escape dwójce, tej poprawionej, glitchowała się grafika, jakieś takie dziwne kolory się pojawiały, mrygał ten obraz gdzieniegdzie, jakoś tak dziwnie było. Natomiast No jest tego sporo, żeby to przejrzeć, trzeba nad tym naprawdę chwilę spędzić. Jest tam bardzo dużo fajnych tytułów, które, do których bardzo mi się miło wraca wspomnieniami, ponieważ ja te gry no, ogrywałem przecież już wieki temu na, na pierwszym playu, na drugim. Trójki nie miałem, więc ominąłem trójkę, więc tutaj teraz bibliotekę tych gier na PlayStation trzy bardzo chętnie sobie będę uzupełniał. Natomiast, natomiast, natomiast cóż, no w ogóle mam taki koncept, nie wiem, czy wam się to spodoba, czy nie spodoba. Generalnie e, można by tam zająć się takimi klasykami, możecie podawać jakieś tytuły, czy to na Playa, czy to na Xboxa, bo też mam Game Passa w, w Ultimate wykupionego, także mam dostęp do wszystkiego na obu konsolach. Jeżeli możemy zrobić coś takiego, że mogę klasyki jakieś tam najwyżej też starsze tytuły po prostu wrzucać i robić o nich, o tych grach filmy. Generalnie swoje przeżycia. W ogóle o tym po prostu tak poopowiadać trochę, tak można powiedzieć, tak wrócić do, do, do starych dobrych czasów, gdzie, gdzie grafika trzy D powiedzmy zaczynała, zaczynała raczkować na, na konsoli. No i cóż, póki co jestem zadowolony, jeżeli chodzi, a to już dajcie znać oczywiście w komentarzach, jeżeli takie coś chcecie, spokojnie, nie ma problemu, możecie nawet wybrać jakąś tam grę konkretną i się tym mogę zająć, bo we wszystko tak naprawdę grałem w tych, jeżeli chodzi o te klasyki. No prawie we wszystko, może jakieś pojedyncze tytuły ominąłem. E, no to już dla Was jest, że tak powiem, wolna ręka. E, no generalnie myślę, że jest to coś, co było konieczne i no niezbędne w zasadzie, niezbędny krok Sony, żeby nie zostać w czarnej dupie, bo zostało ono przez, przez Game Passa Microsoftego, Microsoftowego rozjechane Sony. I to, co oni oferowali do tej pory, te gry comiesięczne, no to była bida z nędzą. I tak naprawdę ten plus służył nam tylko i wyłącznie po to, bo byliśmy zmuszani, żeby go mieć, żeby no w ogóle w niektóre gry móc zagrać, no bo one wymagały oczywiście dostępu do tam, nie wiem, do połączenia z siecią i musiał być plus, żebyśmy mogli cokolwiek tam ugrać, więc było to trochę takie, wiecie, no niespecjalnie fajne. Teraz się to polepszyło, jest od cholery tych gier, to są setki tytułów, naprawdę jest w czym wybierać, w czym przebierać. E... Zachęcam, no tak, no tak, już jasne, że tak, zachęcam do, do oczywiście upgrade'owania sobie Essentiala do, do wyższej półki. I tyle z mojej strony, dzięki za uwagę. Dzisiaj taki filmik nietypowy. Eee, I dawajcie znać, jak wy to oceniacie, co będziecie z tym tematem robić. Czy robicie, jesteście zadowoleni, czy, czy zostajecie przy samym Essentialu i macie to w dupie, nie zaglądacie na, na, te, na te tytuły już, nazwijmy to klasyczne, czy tam po prostu z poprzedniej generacji konsoli. Czy może jednak odwrotnie? Dawajcie znać, trzymajcie się, na razie i do następnych filmów.